Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Wambo, a to jest pierwszy odcinek serii Minecraft Ferromagnetycznie. W niej mam zamiar wrzucać mechanizmy redstone mojej konstrukcji. Odcinki postaram się wrzucać jak najczęściej, kiedy mi jakiś pomysł wpadnie do głowy na jakiś fajny mechanizm, to zrobię i nakręcę. W dzisiejszym odcinku drzwi na klucz. Mamy tutaj drzwi. Wrzucamy płytę widoczną na obrazku. Drzwi się otwierają. Wrzucamy inną płytę. I za Chiny nie chce nam się otworzyć. Z tą też. Mechanizm działa na zasadzie, że różne płyty wrzucone do komparatora wytwarzają sygnał o różnej sile. Ta płyta wytwarza sygnał 5. Inna wytwarza 4. Tutaj mamy 8 i tak dalej, i tak dalej. Jak zbudować takie drzwi na klucz? Nasze będą przykładowo przyjmowały tą płytę, którą mam w łapie. Wytwarza ona sygnał o sile 7. Co robimy? Mamy drzwi, to w odległości dwóch kratek od nich kładziemy szafę grającą i odchodzący od niej komparator, który nastawimy prawym przyciskiem myszki. Do bocznego wejścia komparatora dostarczamy sygnał o sile płyty klucz mniejszej, pomniejszone o 1. Przez co zatrzymywany będzie sygnał o sile mniejszej niż płyta klucz. I dalej nie będzie dostarczany. Przykładowo dajemy komparator, odchodząc od chesta, do chesta wrzucamy 10 niestakujących się itemów. Pod klockiem, do którego uchodzi wyjście komparatora podłączonego do szafy grającej, kładziemy redstone. Trochę tu rozkopię.
Nieco niżej, obok, dajemy redstone. Jeszcze jeden. Tutaj komparator, do którego doprowadzamy sygnał o sile 1, repeatery oraz bramkę NAND. Chwileczkę. OK. Wyjście bramki NAND doprowadzamy do redstone torczy, które będą otwierać i zamykać nasze drzwi. Działa nasza płyta. Gdy wrzucimy inną, na przykład o sile słabszej, to ten sygnał jest zatrzymywany przez o ten komparator. Z kolei, gdy damy płytę o sygnale silniejszym, hej. A, bo ten komparator trzeba jeszcze piknąć. To zobaczcie. Tutaj sygnał dochodzi, ale tutaj jest przerywany, gdyż od tego komparatora dalej nie odchodzi. Przez co w rezultacie nasze drzwi pozostają zamknięte. No, to ja się z wami żegnam. Subajcie, jeśli się podobało. Łapy też mile widziane. To w zasadzie wszystko. Cześć.